66 uczniów z czterech szkół podstawowych gminy Czerwonak wzięło udział w trzecich eliminacjach tegorocznej edycji pierwszego kroku wioślarskiego. Uczniowie szkół z Owińsk, Bolechowa, Osiedle Czerwonaka i Koziegłów ścigali się ze sobą w hali szkoły podstawowej w Koziegłowach.
W tej gminie mieliśmy tu już zawody parę lat temu. Muszę powiedzieć, że jesteśmy w szkole, która wygrała chyba czwartą edycję, jeżeli dobrze pamiętam. Także ten ergometr w szkole jest. Dzisiaj walczą o drugi, myślę, że chyba z dużym powodzeniem. Frekwencja jest wysoka, tutaj są tylko w tej chwili uczniowie z czterech szkół, ci, którzy swoje eliminacje szkolne wygrali, czyli każda szkoła jest reprezentowana mniej więcej przez 20 zawodników.
Ergometr to przyrząd, dzięki któremu wioślarze mogą wiosłować na sucho, szczególnie kiedy warunki pogodowe nie sprzyjają zejściu na wodę.
Jest to w zasadzie takie same wiosłowanie jak na łódce wioślarskiej. Jedynie co odchodzi nam tutaj sprawa z równowagą, która na łódce niestety buja troszeczkę, ale jest to bardziej przyjemne na pewno na łódce niż na ergometrze.
Ergometry są obecnie często dostępne w fitness klubach, dla wielu uczniów jednak był to pierwszy kontakt z tym sprzętem, dla kilku bardzo udany. Wśród chłopców pierwsze miejsce zajął Marcel Wiśniewski ze szkoły podstawowej w Owińskach, wśród dziewcząt Maria Molska ze szkoły podstawowej w Koziegłowach.
Taktyka była taka, że mam się skupić, żeby dopłynąć, no i nie myślałam o niczym innym.
Pomiędzy zmaganiami uczniów znalazł się czas na wyścig nauczycieli wychowania fizycznego, którzy pomagali im w przygotowaniach do zawodów. Wyniki tych startów nie liczyły się w końcowym zestawieniu, ale emocje budziły ogromne.
Męcząco, męcząco, bardzo męcząco. Ja sam z racji tego, no wiadomo, nauczyciel wychowania fizycznego, nie każdą dyscyplinę sportową musi chociaż liznąć, tak? Ja specjalizuję się akurat w karate, jestem trenerem, na lekcjach wychowania fizycznego koszykówka, a tutaj wiosło suche. Wytrzymałość jakaś tam w miarę była, ale nogi odczuły ten cały wysiłek podczas tego wyścigu.
Kolejne eliminacje, ostatnie już odbędą się 24 listopada w Zalasewie, wielki finał 6 grudnia w Poznaniu.